Mówi, że jest słodki jak ananas.
Bierze go do buzi jak banana.
Chleba, łapa jak bochen chleba. U, u, pseudokozaki, dla nich serca już nie mam. Nie ma, że boli, stawaj do walki. Łamane ręce, obite czaszki. Brudny mam ciuch, więc jadę kupić nowy dres. Wszędzie mam krew, obite pięści, lecz wychodzę z twarzą. Zawsze na mieście. Tu nigdy nie było koloru, mierzę wysoko, wyżej niż blok. Chuju mam, co o mnie myślisz, nie słyszę, co o mnie gadasz. Wymijam wyścig szczurów, dla mnie liczy się honor, zasada. Chuju mam, co o mnie myślisz, nie słyszę, co o mnie gadasz. Wymijam wyścig szczurów.